Witam Cię, witam serdecznie i zapraszam Was na wspólne ze mną przygotowywanie obiadku. Tradycyjnie w każdej polskiej kuchni ziemniaki już sobie przygotowałam młode i będzie do tego mięsko, mianowicie tak. Najpierw warzywka sobie pokroiłam, w szybkowarze będę to gotować, kilka ziaren ziela angielskiego i listków laurowych i mam tutaj ozorki wieprzowe. Wytnę ślinianki, one są już umyte i razem z tymi warzywami będę gotować dwadzieścia minut w szybkowarze, zalewając około litrą wody. Potem na tej wodzie wyważę, przygotuję po prostu sos. Tutaj takie resztki dla kotka. Także ja nastawiam i od momentu uszczelnienia się dwadzieścia minut. Warzywka potem wyciągnę i też je drobno pokroję i pójdą do sosu. I przyniosę sobie do dzisiejszego obiadu sałatę. Potem wyciągam te ozorki i hartuję je w zimnej wodzie, żeby ściągnąć skórkę, ale to po ugotowaniu. Najpierw nastawiam właśnie mięsko do ugotowania, a potem dopiero ziemniaki i pędzę po sałatę. Sałata, zobaczcie, jaka ładna mi porosła. Ja ją wstępnie już umyłam, jeszcze poprawię ją raz umyć i będę ją kroić na sole, a potem tę wodę, którą puści, po prostu odduszę i dodam śmietany i będzie dodatkiem do dzisiejszego obiadu. Chciałam, żeby ona właśnie większa urosła, bo ona była bezpośrednio w szklarni, siana nierozsadzana, także będę ją przerywać i używać do obiadu, do kanapek i różnych takich sałatek, na przykład z sałatą, nie? No dobra, to czekamy, aż się mięsko ugotuje, a ja działam z sałatą. Mięsko się ugotowało. Próbowałam, fajne, mięciutkie i teraz przerzucam wszystko do garnka z zimną wodą na dosłownie pięć minut i będę obierać ze skórki. Także działamy. Obrane już mam ze skórki, przelałam tutaj tą wodę, przyniosłam dwie łyżki śmietany i dwie łyżki yy, mąki. Warzywka sobie tutaj mam na sitku, ja je sobie pokroję. Tutaj widzicie te y, skórki obrane i robimy sosik. Zagęszczone mam już fajnie, także pokroiłam ozorki w plasterki i mamy też zrobioną sałatę. Ziemniaki się ugotowały.
I mamy, już doprawiłam sobie przyprawami oczywiście mój sosik. Jeszcze dodam troszkę chrzanu i będę nakładać na talerz. Na talerzu prezentuje się w ten oto sposób. Jest to dzisiejsza moja propozycja na obiad. Ja przepis na ozorki, jak zrobić, to ja mam, moi drodzy, a na deser zobaczcie, przyniosłam sobie truskawki. Jest już, można powiedzieć, wieczór. Zrobiłam ciasto na gofry i postanowiłam zrobić sobie na deserek gofry z truskawkami. Przepis na gofry oczywiście jest u mnie na kanale. Gofry już pierwsze zostały upieczone. Czekałam, aż troszeczkę przestygną. I bita śmietana do tego z cukrem, truskaweczki i tak się prezentuje nasz dzisiejszy deserek. I tak to minął mi dzień, kochani, w kuchni. Propozycja dla Was na obiad i propozycja deseru z truskawkami. A ja się żegnam. Pa, pa!